Dzisiaj przeglądając grupy zauważyłem post o bakteryjnym wzdęciu powodującym często śmierć u ryb wszystkożernych i u roślinożernych. Pamiętajcie, że to, że jakaś ryba od wielu tysięcy lat jest, że tak powiem, skazana na jakąś dietę, a w waszym akwarium zjada inne rzeczy, nie znaczy, że to jest dla niej dobre. Karmiąc mieczyki pokarmem, który ma bardzo dużo mięsa, a zawiera mało pokarmu roślinnego, możecie doprowadzić do wzdęć. Zwłaszcza jeśli to jest dieta bogata w cukry i w białko, które w jelitach fermentuje i u tych gatunków, u których trawienie zachodzi powoli i dosyć mają długie jelita, może dojść do sytuacji, że ten pokarm w jelitach zacznie się psuć i doprowadzi to albo do rozerwania powłok brzusznych i do pęknięcia po prostu ryby w wyniku gazów, które w niej się nagromadzą, albo wypadnięcia odbytu, co też się często zdarza, ewentualnie po prostu do śmierci. Co temu pomaga w takiemu wzdęciu? Takiemu wzdęciu pomaga brak tlenu w wodzie. To jest pierwszy z czynników ryzyka. Jeśli mamy akwarium, w którym ryby są przekarmione, jest zbyt mało tlenu, ryby nie są w stanie prawidłowo przeprowadzać procesu trawienia i może dojść do takiego momentu, że po prostu one dostaną gazów i pozdychają. Kolejnym z czynników ryzyka jest zbyt bogata w mięcho i w cukry dieta. To szczególnie dotyczy ryb trzymanych w akwarium ogólnym, w którym ryby są karmione miksami dla paletek. Często te miksy do paletek prowadzą do tego, że ryby roślinożerne po prostu puchną i umierają w męczarniach, rozrywane przez gazy gnilne w ich jelitach. Również niskie pH jest jednym z czynników ryzyka takiego zgazowania się ryb. Jeśli w akwarium pH spadnie poniżej zakres tolerancji dla danego gatunku, trawienie jest upośledzone z racji tego, że zbyt niskie pH upośledza działanie troszkę, że tak powiem, wymiany gazowej, co dodatkowo utrudnia trawienie u ryb i może doprowadzić do takiego momentu, że po prostu ryby nam umrą na gazy.
Kolejnym z czynników ryzyka jest podawanie węgli w formie płynnej do wody. Niektóre formy węgla powodują, że dochodzi do zakwitów bakteryjnych. Taki zakwit bakteryjny potrafi również spowodować gazy u ryb. I na przykład jeśli Wam się potłucze jakaś butelka z alkoholem w pomieszczeniu, w którym jest akwarium, od samych oparów alkoholu może dojść do zakwitu bakteryjnego i to takiego potężnego zakwitu bakteryjnego, że po na przykład obfitym nakarmieniu płatkami lub innym pokarmem, który ryby nażerają się do granic wytrzymałości i on dosyć długo zalega w jelitach, może i w dodatku puchnie. Może dojść do tego, że przy niewłaściwych warunkach i braku tlenu te ryby Wam spuchną. Jest to kolejny z powodów, na którego można odesłać ryby, że tak powiem, w zaświaty. A jak temu zapobiegać? Przede wszystkim kontrolując pH, żeby woda nie była zbyt kwaśna, karmiąc jak najwięcej razy dziennie małymi porcjami. Trzeba pamiętać, że prawidłowe karmienie to jest takie, w której przez 5 minut pokarm znika w 100% i nic z tego pokarmu nie zostaje, zostaje cały wyjedzony. Jeśli ten pokarm będzie dłużej leżał, ryby może i owszem go zjedzą, ale taki pokarm, który już tam pół godziny, czy 40 minut, czy nawet 2 godziny sobie poleży w akwarium, już jest nadpsuty i może spowodować bakteryjne zapalenie jelit lub po prostu takie bakteryjne gazy, które mogą doprowadzić do wypadnięcia odbytu lub do po prostu pęknięcia ryby w wyniku nagromadzenia się gazów gnilnych w jej wnętrznościach. Sposobów unikania już takiego zgazowania, jeśli ono, a właściwie unikania skutków takiego zgazowania, jeśli ono już zajdzie, jest naprawdę dosyć mało. Pierwszą metodą jest podanie metronidazolu. Jeśli podamy metronidazol, troszkę te bakterie, że tak powiem, powstrzymamy przed namnażaniem się w jelitach i powstrzymamy proces powstawania gazów. Można też podać sól Epsoma, żeby wywołać tutaj u ryby biegunkę, dać też toksiwek, który zabezpieczy akwarium przed przeciążeniem biologii i powstaniem form azotu, które są szkodliwe dla ryb. No i przede wszystkim podmiana. Jeśli ryby już, że tak powiem, zaczynają pływać do góry brzuchem i są mocno zgazowane, mają wydęte powłoki brzuszne, no to tutaj pierwsze co robimy, to spuszczamy pół akwarium, dajemy Epsoma, żeby wywołać biegunkę i dolewamy świeżej wody Epsom w połączeniu razem z podmianką spowoduje, że ryby dostaną biegunkę i się wypróżnią. Ale taka biegunka często jest tak mocna, że dochodzi do zatkania jelit w wyniku nacisku tych bąbelków gazu, które po prostu powodują, że kał nie jest w stanie się przesuwać w jelitach. Dlatego dobrze też jest podać antybiotyk taki na przykład jak metronidazol, a właściwie nawet nie ma tutaj jakiegoś, że tak powiem, różnicy, co podacie, bo jeśli dojdzie do już gazów tak potężnych, że ryby zaczynają pływać do góry nogami, to tak naprawdę wszystko, co podacie, co spowoduje, że takie bakterie będą się gorzej czuły, czy to barwniki takie, które powodują, że bakterie przestają się namnażać, czy też antybiotyki z grupy tetracyklin, streptomycyn, ichtioksanu, znaczy tego enrofloksacyny, czy metronidazolu, tak jak już wcześniej powiedziałem. Ja najczęściej stosuję metronidazol z racji tego, że jest najtańszy i łatwo go dostać. Pozostałe antybiotyki zostawiam na cięższe, że tak powiem, dolegliwości. Enrofloksacyna też fajnie działa. Na enrofloksacynę bardzo dużo bakterii jest wrażliwych, co sprawia, że tutaj odchodzi nam czynnik tego, że musimy trafić antybiotykiem w bakterie, ale zazwyczaj to są bakterie gnilne, które nie są jakieś turbo złośliwe i nie trzeba w nie uderzać bardzo mocnymi antybiotykami, żeby się ich pozbyć. Po prostu trzeba osłabić ich działanie, żeby ryba mogła w tym czasie dojść do siebie i się rozgazować. Ja u niektórych ryb próbowałem też podawać im do jedzenia ten, jak to się nazywa, Boże, sorry, mam dziurę w mózgu, Espumisan, tak? Te tabletki takie pomarańczowe, które są dla ludzi na gazy. Tam jest substancja, która powoduje, że gazy są usuwane z organizmu w sposób naturalny, wspomagany i to może też pomóc rybom. W przypadku ryb, które jeszcze podejmują pokarm, rozpuszczenie takich kilku tabletek w akwarium może pomóc na takie gazy, aczkolwiek tutaj macie bardzo mało czasu, jeśli już taka sytuacja się stanie, że ryby się zaczną puchnąć, no to trzeba po prostu działać dosyć szybko, dać toksiwek, podać sól Epsona, jeśli macie jakiś antybiotyk delikatny, żeby osłabić te bakterie w jelitach i podmienić wodę. Wtedy uratujecie dużą część ryb, które w wyniku spadku pH i syfu oraz przeżarcia cierpią na te gazy właśnie.
To jest wbrew pozorom dosyć częsta dolegliwość u ryb, która pojawia się u osób, które chcą przedobrzyć. Jeśli chcecie przedobrzyć, no to zazwyczaj kończy się to tak, że po prostu skutek jest odwrotny. Tutaj każda ryba ma swoje określone tempo wzrostu i jeśli chcemy jej podać bardziej treściwy pokarm, no to ryzykujemy tym, że ona dostanie gazy i w wyniku tych gazów może umrzeć. Zwłaszcza jeśli podajemy zbyt bogatą paszę dla gatunków, które na taką paszę nie są przygotowane przez ewolucję. Dzięki, na razie. Mam nadzieję, że materiał był dla Was przydatny. Jeszcze raz dziękuję naszym patronom, którzy na Patronite nas wspierają i możesz też zostać jednym z nich, a w dodatku uzyskać możliwość prywatnego zwracania się do nas po porady w sprawie dolegliwości czy tam problemów ryb w waszym akwarium, ewentualnie doboru obsady lub jakiegokolwiek innego problemu w akwarium, który tam u siebie posiadacie i nie potraficie go rozwiązać samodzielnie. Na razie, cześć.